Poczułam, że ja mam na głowie falę. Patrzę, a mój ojciec wygląda jak ten facet z Boney M, czyli ma takie afro na głowie. I teraz co się z naszymi włosami może dziać złego? Kluczem do dobrego stanu włosów jest bardzo dobre ukrwienie skóry głowy. Ten włos, który wyrósł, jest niewłaściwie odżywiony, jest anorektyczny. Po miesiącu mogą się pojawić pierwsze efekty. Od środka zasilamy nasze włosy i będziemy wyglądać jak mój ojciec w Bułgarii. Zasypałyście mnie pytaniami o włosy. E, bardzo dobre komentarze są na temat preparatu e, marki My Best Farm na mózg. Już dostaję od was komentarze, że kupiłyście i że e, czujecie w ogóle już jakąś poprawę, mimo że minęły dwa tygodnie. I ja też chciałam dzisiaj z wami porozmawiać o suplementach, suplementach na włosy. W ogóle, czy to ma sens, branie suplementów z kierunkiem e, poprawy włosów? Dlaczego razem poprawiają się paznokcie? Czy to ma też jakiś wpływ na inne narządy? I to wszystko dla was dzisiaj przygotowałam. Zacznę od tego, że włosy i paznokcie, u rąk i u nóg paznokcie, nazywają się przydatkami skóry. Przydatki, czyli taki dodatek, wytwór skórny, który w ostatecznej swojej formie jest nieunerwiony, czyli nie przewodzi nam bólu, nie ma styku z naczyniami krwiono-, krwionośnymi na tym etapie, na którym wystaje poza skórę, czyli włosy i paznokcie to są przydatki skóry. I teraz, pamiętacie na spotkaniu z naszą panią trycholog, gdzie padło niezwykle ważne stwierdzenie, że kluczem do dobrego stanu włosów jest bardzo dobre ukrwienie skóry głowy. I miałyśmy bardzo, a o Jezus Maria, bardzo niedrogi zabieg co, przy każdorazowym myciu albo nawet codziennego masażu skóry głowy zwykłą taką szczotką, która jest przeznaczona do tego, z tego powodu, że się łatwo nią trzyma tutaj na paluszku i ma też specjalnie zbudowane kolce, żeby one nie raniły, nie sprawiały bólu, a masowały głowę. Czyli mamy taką naszą rutynę pielęgnacyjną, o której pamiętacie. Peeling raz w tygodniu, wcierka po każdym myciu głowy i przy okazji każdego mycia głowy lub nawet na suche włosy codziennie masaż skóry głowy szczotką. I to jest coś, co nas obowiązuje jako mądre babcie i mówimy to wszystkim znajomym, wnuczkom, synom, synowym, zięciom i wszystkim, którzy chcą mieć lepsze włosy na głowie. I e, wszystko by było fajnie, tylko że jeżeli my poprawimy to ukrwienie skóry, to teraz trzeba doprowadzić, żeby więcej tej krwi do, do, do odżywionej, do, do e, jakby wzmożonej do, do dostawy tej krwi, żeby ta krew zawierała wszystkie właściwe składniki do dobrej kondycji włosów. I teraz co to znaczy właściwe składniki? I uwaga, zamieniacie się w słuch, bo teraz będę tłumaczyć. Włos jest to twór białkowy. Czyli włos potrzebuje być nawodniony. Tada! Kolejny powód picia dużej ilości wody. Jeżeli my chcemy natomiast tę wodę dostarczyć do włosa od wewnątrz, to oprócz picia samej wody przydałby się jej transporter. Bo jak wiecie, z tym przenikaniem do skóry wody jest kłopot. Ona musi mieć transporter. Więc musi być transporter wody do cebulki włosowej, która nadaje nam formę tego, co nam z tej głowy wyrasta i dba o kondycję tego. Ta cebulka to jest klucz, bo działanie na włosy od zewnątrz może zrobić naprawdę bardzo niewiele, pomimo ogromnego asortymentu środków do włosów typu szampony, odżywki i maski. Z tymi włosami, jak już wyrosły słabe, to już naprawdę na pewno można zrobić więcej od wewnątrz niż od zewnątrz, chociaż od zewnątrz też je właściwie pielęgnujmy. Czyli musi mieć wodę. Druga rzecz, która musi być w suplementach na włosy, to jest budulec włosa, czyli białko. A białko jako budulec najlepiej się przyswaja w postaci aminokwasów. Potem są potrzebne witaminy i mikroelementy, które wbudowują się w strukturę dużych cząsteczek, powodując, że ten włos i paznokieć jest zdrowy, ponieważ ma w swojej diecie z krwią dostarczone wszystkie właściwe składniki. I teraz co się z naszymi włosami może dziać złego? Po pierwsze, mogą nam wypadać. I wypadanie włosów jest spowodowane generalnie czynnikami wewnętrznymi naszego organizmu. Albo wynika z naszego stanu psychofizycznego, z naszego metabolizmu, może też wynikać z niedoborów w naszej diecie i włosy, które nam wypadają, oznacza, że coś osłabiło ich siłę trzymania w tym miejscu, z którego wyrastają. No, jak coś osłabiło, to znaczy, że czegoś nam Brakuje. No właśnie. Niestety nasza dieta, nie tylko jeżeli chodzi o włosy, paznokcie czy skórę, jest zubożona przez to, że jeżeli nawet jemy jakieś składniki, które niegdyś były uznawane za bogate w cynk, bogate w molibden, bogate w siarkę, to dzisiaj z powodu sposobu wytwarzania i czynników środowiskowych tego cukru w cukrze jest mniej niż kiedyś. Czyli potrzebne jest, czyli na, na, na utrzymanie tego włosa w cebulce, żeby nie mówił nam papa, jest potrzebne dużo elementów, które wzmocnią osadzenie tego włosa w cebulce. Do tego są bardzo potrzebne przede wszystkim witaminy i mikroelementy. Kolejna rzecz, która się może dziać z włosami, to może być ich kruchość i łamliwość. Co to oznacza? Że ten włos, który wyrósł, jest niewłaściwie odżywiony, miał nie, niewystarczającą dietę, jest anorektyczny. W związku z tym, po to, żeby włos nie był kruchy i się nie łamał, potrzebne jest coś, co go uelastyczni. A co uelastycznia skórę i jej przydatki? No kolagen. To już wiemy o tym, że kolagen, szczególnie kolagen rybi, jest niezbędny do tak zwanej elastyczności i płynności komórek. Podobnie jest z włosami. Oczywiście włos może być również zniszczony zabiegami chemicznymi typu farbowanie czy trwała ondulacja. No to wtedy on ma zniszczoną strukturę białkową kompletnie. Tak, łamie się i mamy takie spuszone te włosy, wysuszone. I tu już trzeba bardzo działać na zewnętrzną część włosa, czyli go natłuszczać, nawadniać. Do tego są odżywki, maski do zniszczonych włosów, ale musimy też zadbać, żeby ten nowy, niezniszczony tym farbowaniem, był też silny i mocny. Ja dlatego jestem wielką zwolenniczką e, naturalnej siwizny, ponieważ farby do włosów, żeby były najbardziej e, okrzyknięte zdrowymi i bezpiecznymi, to jest chemiczne działanie na białko. A białko nie lubi spotykać się ze środkami chemicznymi. Więc dziewczyny, ja się bardzo cieszę, bo wiele z was wiem, że jest w trakcie doprowadzania do naturalnego koloru włosów, a już nic tak nie niszczy włosów, jak ich rozjaśnianie i wszystkie blondy. Bo jeżeli my nosimy włosy czarne i my na te siwe włosy położymy czarną farbę, to trochę je zamalujemy, ale rozjaśnianie oznacza depigmentację. W związku z tym trzeba tym bardziej te włosy, które usilnie, bez opamiętania rozjaśniamy, zadbać o nie i od zewnątrz, i od wewnątrz, żeby były mocniejsze do tych tortur, którym je po prostu poddajemy.
Kolejny bardzo istotny składnik, czyli mamy tak, mamy kwas hialuronowy, który nam przeniesie wodę do włosa przez cebulkę od wewnątrz. Mamy białko, czyli budulec włosa. Mamy witaminy i mikroelementy, które nam osadzą tą cebulkę i spowodują, że ten włos wyrośnie silniejszy. Mamy kolejną rzecz, to są e, mm, takie bardzo znane wam też alkaloidy z roślin typu pokrzywa czy skrzyp, które zawierają alkaloidy bardzo dobrze działające na włosy, a skrzyp zawiera krzem. Krzem powoduje, że ten włos jest silniejszy, mocniejszy, twardszy, czyli nie będzie, e, że tak powiem, taki wiotki. W związku z tym robi się efekt mm, dużej ilości włosów, bo nam też chodzi o to, żeby włosy nam wyrastały w tych miejscach, gdzie ich nie ma. Haha! To jest bardzo ważna sprawa, żeby te miejsca po włosach, te cebulki nabrały ochoty i ożyły. Kolejna rzecz, która jest bardzo ważna i jest naprawdę jedynym tym suplemencie, który wam teraz pokażę. Przeszukałam bardzo wiele suplementów, to jest, słuchajcie, uzdrawiająca włosy siarka. Siarka najlepiej w postaci siarki, e, która jest siarką e, organiczną. Ona nazywa, będzie miała w składzie symbol M S M. To jest siarka organiczna. Siarka nieprawdopodobnie dobrze robi aminokwasom budującym włosy. Ona dołącza się do aminokwasów budujących włosy i wtedy te włosy będą grubsze, czyli w ogóle wyrosną, gdzie ich nie było. Te, które rosną, będą grubsze, zdrowsze i bardziej elastyczne. I jeszcze jest bardzo ważna rzecz, to jest dobrze wchłanialny kwas foliowy. Dobrze wchłanialny kwas foliowy i witaminy z grupy B również są bardzo istotne dla kondycji włosa. Dobrze wchłanialny kwas foliowy powinien być w postaci tak zwanej metafoliny. I taki składnik jest tutaj. I teraz to jest najbogatszy na rynku, bo przejrzałam naprawdę wszystko, co było, tabelki porównania. Najbogatszy na rynku suplement na włosy. Marka Best Farm, to jest to samo, co macie na mózg e, Best Compliment, o ile dobrze, dobrze pamiętam. To jest najbogatszy preparat, który ma przebadane składniki, z których jest zrobiony. One wszystkie mają certyfikaty, mają dobrane dawki do zapotrzebowania dziennego, a nawet czasami je przekracza to zapotrzebowanie dzienne, żeby te włosy kopnąć. I ten preparat ma dwadzieścia cztery składniki i wszystkie te, o których tutaj powiedziałam, które są kluczowe. Nie będę wam o dwudziestu czterech opowiadała, ale powiedziałam o tych, które być muszą, bo inaczej preparat na włosy nie ma sensu.
Tak? Nie ma sensu. Wyjątkowym elementem tego preparatu jest siarka organiczna. Ja pamiętam taką historię, którą wam zaraz opowiem, ale pewnie już się pytacie, skąd go zdobyć. Strona w w w, e, o ile dobrze pamiętam, bestfarm, my best farm kropka com. E, będzie w poście link i teraz uwaga, zapiszcie sobie w w w kropka my best farm kropka com. Produkt nazywa się My Best Beauty. Widzicie na ekranie. A dzisiaj do dwudziestej czwartej na kod zakupowy M B, M B najprostszy, mamy piętnaście procent rabatu. Kod M B, piętnaście procent rabatu dzisiaj do godziny dwudziestej czwartej udało mi się wydębić, wysępić u producenta. Ja nie mam najmocniejszych włosów, one może wyglądają tak dosyć obficie, ale ja robię różne sztuczki, żeby one mm, e, wyglądały obficie. E, natomiast zaczęłam to, słuchajcie, brać. I teraz tak, tak jak wszystko związane ze skórą, e, to należy brać, żeby uzyskać efekt. Po, po, po miesiącu mogą się pojawić pierwsze efekty, po trzech miesiącach już możemy mieć efekty znacznie, znacznie lepiej zauważalne i widoczne. Kapsułka, e, wystarcza na miesiąc, ta flaszeczka. Tutaj jest dziewięćdziesiąt kapsułek, łyka się to trzy razy dziennie, żeby był jakby stała dostawa tych substancji. I to wszystko dotyczy również paznokci oraz skóry. Czyli jeżeli my idziemy w kierunku włosów i wam opowiadam historię o włosach, to ta sama, e, zasada, co z włosami, dotyczy paznokci. Muszą być nawilżone, muszą być elastyczne, muszą mieć budulec, muszą mieć witaminy, które uzupełniają i dają siłę tym związkom chemicznym, które, mm, e, budują nam tkankę. Muszą mieć kolagen, czyli włosy i paznokcie to jest zawsze to samo i dlatego wszelkiego rodzaju produkty doustne są napisane, o-, opisane jako na włosy i paznokcie, bo to jest bardzo podobna zasada z paznokciami jak z włosami, ale to też dotyczy skóry, bo jeśli nam to będzie działało na przydatki skóry, czyli włosy i paznokcie, to tak samo możemy zobaczyć już po miesiącu znacznie lepszy efekt na naszą skórę, bo to wszystko jest powiązane i te komórki są zbudowane bardzo podobnie. Więc dziewczyny, jeżeli, e, nie chce wam się odwalać roboty, którą odwaliłam za was, przekopałam wszystko. dwadzieścia cztery składniki są tylko tutaj.
I tylko tutaj znalazłam siarkę, siarkę organiczną. Opowiem wam anegdotę, którą wam obiecałam na zakończenie. A dzisiaj do dwudziestej czwartej piętnaście procent rabatu na preparat My Best Beauty na stronie My Best Farm. Szukajcie tylko dla nas, kod zakupowy M B. Ja zaczęłam brać za trzy miesiące. Powiem wam za miesiąc, co się wydarzyło z moim owłosieniem, a za trzy miesiące powiem wam, jakie to odniosło skutki u mnie. E, opowiem wam anegdotę na zakończenie. Otóż, jeżeli chodzi o siarkę i jej działanie zarówno wewnętrzne, jak i zewnętrzne na włosy, bo szampony czy, czy odżywki siarkowe są bardzo, bardzo dobre dla skóry, czy mydła siarkowe, szczególnie dla skóry trądzikowej, ale nie tylko. Otóż pojechaliśmy kiedyś z rodzicami w czasach P R L u do takiego prominenckiego ośrodka w Bułgarii, który nazywa się Drużba. Drużba i to miejsce, gdzie, gdzie jest ten ośrodek, charakteryzuje się tym, że tam są gejzery siarkowe. Gejzery siarkowe, tam śmierdzi, słuchajcie, zgniłymi jajkami już trzy kilometry przed dojazdem. Te gejzery są takie, że się wchodzi, jest taka woda lekko ciepła, potem idzie się w kierunku tego źródła siarkowego i nagle patrzysz, a na termometrze jest osiemdziesiąt stopni, nie? A ty stoisz w tym i nic ci nie jest złego i się tam gejzerujesz. Mój ojciec, który miał przepiękne włosy do ostatnich swoich dni, miał włosy kręcone, gęste, tak sobie nawet je prostował. Wszyscy żeśmy tam sobie polewali tą, tą yy, głowę tym, yy, tym siarkowym yy, błotko, błotko substancją. I nawet mój wujek Józek, mąż cioci Ireny z Mazowsza, pewnie, pewnie pamiętacie moją historię, który miał już tych włosów z dziesięć na głowie, tak sobie te dziesięć włosów sobie polewał cały czas tym, tym siarkowym, siarkową substancją. No ale dobra. No i jakby wyszliśmy potem, usiedliśmy wszyscy na koc. Ja nagle patrzę, słońce wysuszyło te włosy i ku mojemu zdziwieniu ja patrzę, a mój ojciec wygląda jak ten facet z Boney M, czyli ma takie czarne, czarno-szpakowate afro na głowie, ponieważ jego kręcone włosy dostały absolutnego obłędu i skręciły się w takie murzyńskie dosłownie pierścionki, więc nie mam tej fotografii, nie zrobiłam fotografii wtedy mojemu tacie, ale po prostu padłam ze śmiechu, ale przejechałam ręką po swoich włosach i moje włosy, które mi się nawet pod pachami nie kręcą, poczułam, że ja mam na głowie falę. I to był, słuchajcie, jedyny moment, w którym ja poczułam naturalną cudowność skrętu włosa bez wałków i bez lokówki. Więc doznałam sama zewnętrznego działania siarki, ale siarka jest niezbędna do mocnego zbudowania i wbudowania się w strukturę włosa aminokwasów, które ten włos nam pogrubią i zwiększą jego objętość, tak? Bo ten aminokwas będzie potężniejszy, będzie o tą siarkę wzmocniony. Jeszcze na zakończenie dodam piętnaście procent rabatu dzisiaj do dwudziestej czwartej, strona my best farm kropka com.
Więc dziewczyny, zadbajmy o włosy i paznokcie od środka. Powtórzę na zakończenie procedurę. Masujemy, peelingujemy raz w tygodniu, wcierka po każdym myciu głowy. Jak już tą skórę głowy mamy ukrwioną, to wtedy od środka zasilamy nasze włosy i będziemy wyglądać jak mój ojciec w Bułgarii, czego wszystkim serdecznie życzę.